Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj sobie nagrywamy Brawl Stars. I tak jak wiecie, teraz były odcinki, że trafiłem postacie, nie? Dobra, wszystko jest git. Ogólnie codziennie teraz trafiłem postać, chyba 3 dni z rzędu trafiłem postacie, nie? Pierwsza postać to był Gale. Druga postać Max. Trzecia postać Bibka, czyli Bibi, nie? S. Oczywiście nie mogę zabraknąć tego słowa. No i co? I wbijemy sobie misję na Bibi. Tylko sorry za lagi, bo u mnie, że bez lagów to się nie odbędzie. I czasami też mogę coś. O dobra, to jest łatwa mapa. Ledwo coś zrobię, będą lagi. Pa. Uderzę raz i będą lagi. No wiedziałem. Będą lagi. No. Jezu, to jest bezsensowne. No nie, no samo mnie przyciąga, to będzie dead gra. Taka Colette na przykład. Co nam no. Jezusie. No Boże, daj mi iść, a nie. Dasz mi iść, czy nie? O, 8 bit. O, chodźcie. Chodźcie, walicie. Dobra, idź, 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 idź. Aaa. Boże, jak ja nie lubię tego brawla, czasami nie. Po co tam idziesz, pu? Jak i tak Jaki typ. Patrzcie, co się robi z takimi bombami, nie? O, na przykład robisz tak i unikasz tego. O, jeden frag Ezy? Jeden frag na takich lagach. Ja to jestem Ezy. Ez łuwa. Aha, Ez. Jeszcze dwa, jeszcze jeden frag i bu i będziemy mieli Ezy. Boże, no dalej, bo oni tam wszyscy nawalają, a ja mam takie lagi, że masakra Ez normalnie, nie? Aha. Widzieliście to? Ja to jestem Ez. No, taka dżaczki na przykład. Dżaczki mam w dupie dzieciaczki. Co? You want this, you want this, you want this, you want this. Fuck you, bitches. No dawaj, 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 dawaj. Bierz go jeszcze tam, bierz go tam, tego 8 bita. Jackie, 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 dawaj. Jackie, chodź. Oh my gosh, typiara sobie powiedziała, nie? Dobra, dead gra.
Czy wy to widzieliście? Czy wy to do nie powiem czego widzieliście? What the fuck? Normalnie. No, tu mam takie te, nie? I muszę to zrobić tylko nie na bipce, tylko na jakiejś innej postaci. Widzieliście to? Czekajcie, bo oni coś tu piszą. No na pewno cię Ty. Ha, ten typ se dołączył do tego klubu. SWUwa. Nie, ja tych typów czasami mam znajomych i oni przeze mnie włażą do jakiegoś klubu. Ja nawet nie wiem, co to za klub, nie? I do niego sobie wchodzę i mówię, tyle typów aktywnych. Trzeba w nim zostać, ja już w nim jestem jakieś 4 miesiące, czy coś takiego. Nie no, to nie, no nie, no mama wczącą nitę, no Boże. No to mam blata. Gdzie typy na przykład? Typy, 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 typy. Chodźcie tu, barany głupie. Ta Trixie Colette będzie miała spa. Ale cię poszłomiłem, typ. Jeszcze się nasz bot zrespił, Ezy. No nie, no, ej, ta mapa jest jakaś walnięta na mordę, nie? O, wreszcie jakaś typiara mordy. O, taki Dynamike na przykład. Czy wy to widzieliście? Bo to był Ezy Łyuwa. Energy drink! Dawaj go, dawaj go, Colette, no co ty robisz? Ty gdzie jest? Co? Już tak przelogowałem już? Ty no to Ezuwa. Czy ty jesteś walnięty, Dynamike'u? Nie no, normalnie z nimi to taka gra jest. No. Dupę sobie tu wstawcie. Kurwa.
Boże, nie. Oj, piszą jakiś typ. Zobaczymy. Ja tak ogólnie odcinek się nagrywa, nie? Co? Ty jak ten typ to zrobi? Robicie sobie Minecraft. Nic nie piszcie, nie piszcie. Co? Minecrafta nie gram, chłopie już. Ile w Minecrafta nie gram? U kuzynki ostatni raz grałem w Sylwestra. Boże, kiedy ja ostatni raz Minecrafta pykałem. I tak ogólnie o 11, nie? Jeszcze zanim było wszystko ten, to mówię, czemu by se tak o... Jaki typ to zrobił fajnie. Ja tam na daleko idę tym Maxem, bo ja tam się nie chcę ich w dupę walić, nie? No, na przykład taki Byronik, o, Byronik walce w... No, tak się to robi z takimi typami, nie? Mama, mama, żygam! Nie no, ogólnie za debil. No jaki typ, ej! Widzicie to? Patrzcie, jak ten typ ze szwami, nie? Dobra, dalej jest S. Energy Tomek, czy coś takiego? Typek się nazywa Energy Tomek, nie? A ja jestem Energy Max. Tak się robi z takimi typkami, nie? Goń na przykład ma takie coś, to robi sobie tak, o, tykweczka. O, widzicie, jak to się robi? Widzicie? Tak to nikt nie umie, nie? Tylko ja tego umiem, nie? Bo wy jesteście takie słabiaczki. Ale ja nie. Ja nie. Też się na najlepszego gracza nie uważam, bo wiem, że nim nie jestem, bo ja jestem noobem. Przynajmniej sam się tak uważam, że jestem noobem w tą grę, nie? Wyłożyłem w nią trochę wysiłku, bo dzisiaj rano chyba zagrałem 8 gierek, przed lekcjami jeszcze. Masakra, nie? A później nie mogę grać w tę grę i takie coś. Nie, bez sensu. Ogólnie przegrywamy to chyba. Chyba to przegrywamy właśnie. Nie chyba, na pewno. No. Tak się gra z takimi typami, nie? Którzy nie ogarniają nic. Nic kompletnie. No, ten, jak on ma? Ten Darylek robi dużą robotę u nich tam. Nie, bo u nas to wiecie. U nas to są S. Pa, ja mam 200 parę HP. Jeszcze wygraliśmy z nimi. Łatwiutko z wami. No, właśnie sobie ukończyłem misję. O, czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie, co się dzieje? Widzicie, co się dzieje? Później będzie duża skrzyneczka i mega boksik będzie na odcineczku oczywiście, mordki.
Boże, aż mi biurko całe lato, jak klikam, nie? RIP. Co? Dobra, nie piszę tego. No to co? Nara! Do następnego i nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji tam na dole i zapraszam na kolejny odcinek już jutro. Nara!